Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Inżynier Bochen. Kłaniam się w moim tajnym laboratorium biurowej telewizji śniadaniowej. Jak zawsze poszukujemy rozmaitych, smakowitych surowców. Dziś, proszę Państwa, mam kolbę. Nie jest to wprawdzie kolba, której używała Maria Skłodowska-Curie, dążąc do swego Nobla, ale jędrna, chrupka i słodka kolba kukurydzy, proszę Państwa, cukrowej w dość wulgarnym, nawet rzekłbym fallicznym kształcie. Kukurydzę najczęściej, proszę Państwa, spotyka się gotowaną. Gotowaną w całych kolbach wrzucamy do gorącej wody na kilka minut, gorącej, osolonej i osłodzonej, po czym delektujemy się, chrupiąc poszczególne ziarna. Otóż, proszę Państwa, nie trzeba tak. Nie trzeba, można kukurydzę spokojnie konsumować na surowo. Jeżeli jest świeżą, dojrzałą sztuką, z pewnością Państwu zasmakuje. No, nie mylę się. Jest słodka, wyrazista, doskonale gasi pragnienie. Mnóstwo kukurydzianego soku rozlało się po mojej jamie ustnej. Cóż jeszcze można z niej zrobić, proszę Państwa? Taką kolbę można bezkompromisowo zerżnąć. Rżnę ją za pomocą noża w ten oto sposób, oddzielając ziarna od zdrewniałego trzonu. Chwila praktyki wystarczy, by wycelowość, wycelować głębokość rżnięcia i już za chwilę całą kolbę mam zamienioną w stertę soczystych, znakomitych ziaren, które po pierwsze mogę jeść jako takie. Mm. Bądź też mogę te wszystkie ziarna rzucić na patelnię z odrobiną masła, przesmażyć, dodać nieco soli i zaserwować w towarzystwie dania obiadowego. Taka kukurydza duszona z masłem świetna będzie do pieczonej kury albo innego ulubionego przez Państwa mięsa. Odradzam kupowanie puszkowanej. To jest jak kukurydza w więzieniu, zupełnie nie potrzeba, zalewa, nie dodaje jej smaku, a wręcz odbiera. Najpyszniejsza jest świeża, cukrowa, prosto, no nie wiem, no nie prosto z pola. Mało kto z Państwa pewnie mieszka przy kukurydzianych polach, ale na bazarach w sezonie jest ich mnóstwo i kosztują grosze, a smakują jak bardzo drogie, ekskluzywne, trudno dostępne smakołyki. Inżynier Bochen w towarzystwie tej oto zerżniętej kolby pozdrawia, kłania się. Do następnego spotkania.
Pyszne. A? Chcesz trochę? Chcesz? Naprawdę świetne. Po prostu świetne. No, świetne. Nagrywasz jeszcze? Daj spokój.